Idę ścieżką maleńką do mego dziadka. Daleka droga, a ze mną idzie święta Bernadka, bo kilometrów trochę wiele, a ja wędruję samotnie, ale z Bernadką jest mi weselej, a strach już nie ma dostępu do mnie. Ave Maria śpiewam z Bernadką aż do granicy naszej wioseczki. Już niedaleko wiśniowy sad i głuchy dźwięk otwartej bramki, koniec wycieczki. O chatko moja, chatko kochana, tam wracam często do tamtych lat, kiedy w mym sercu kwitły jabłonie, cudowny obraz z dziecięcych lat. Brzoza, leszczyny, stara grusza, niebo błękitne, na którym pierwszy raz spotkałam Jezusa. Tyle wspomnień, które wciąż żyją. Chętnie do nich nieraz powracam. Złote dziesiątki, pachnące siano, radość i smutek, mozolna praca. Stara komoda, biały obrusek, na nim Matka Niepokalana, a wieczorami modlitwa z babcią i loretańska litania śpiewana. Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Na Anioł Pański dzwoniły dzwony, a na dzień dobry mówiło się u nas niech będzie pochwalony. Czasy dziecięce, za nimi płaczę, wciąż widząc dziś miłość okaleczaną. Na cztery świata strony przez zło i jego pomocników zniewalaną, jak chwast na Boże łany rozpylaną. O Panno Maryjo, Królowo Pomocy nieustającej, okryj nas płaszczem opieki Twojej. Dziś zmienił się świat, walczymy z rozpaczą. Życie prowadzi krętymi drogami. Ludzie złorzeczą Bogu i sobie. Zamiast się modlić, zmiłuj się nad nami.
Gdzie nie chcą Boga, tam zło się panoszy, piekło plony zbiera, a po wpadnięciu w bagna pułapek umierasz, bez przerwy umierasz. O wiele prościej iść za Jezusem, On nasze ścieżki wyprostuje, bo któż jak Bóg i któż swe dzieci miłosiernym ramieniem wspiera i ratuje.
Po górach, dolinach rozlega się dzwon, anielskie witanie ludziom głosi on. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernardka dziewczynka szła po drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Modlitwę serdeczną szepczą usta jej. Zdrowaś bądź, Panienko, łaski na nas zlej. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.